Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku. Jak miało być królestwo kebaba, a jest plajta zamknięte. Jak widzimy, godzina trzynasta, niedziela. Ludzie nie mogą zjeść kebaba, bo Księżulo wykończył swoją opinią Chajzera. Czy o to mu chodziło? Czy fame jest ważniejszy od biznesu i od pracy ludzi? Yy, krytykując Chajzera, no, przyczynił się do tego, że jego kebaby przestały się sprzedawać, co doprowadziło w konsekwencji yy, do coraz mniejszej sprzedaży, o której mówiłem niedawno, niedawno w wcześniejszym filmie, a w konsekwencji do zamknięcia. Nie wiem, czy to jest całkowite zamknięcie, czy tylko w niedzielę. No ale fakt jest faktem, że sprzedaż leci na łeb, na szyję. No bo jak lokal jest zamknięty, no to sprzedaż jest na poziomie zero, a rachunki rosną. Więc yy, no ja kebaba Chajzera też krytykowałem, ale dałem sprawiedliwą ocenę dwa dziewięć i jak dzisiaj wejdziemy w Google w opinię, to mniej więcej jest taka sama yy, ocena ludzi, którzy tam zostawiali swoją <coughs> przepraszam, opinię. Więc ja jestem usprawiedliwiony, bo y, oceniłem tak samo jak ludzie w Google, mimo że ja byłem przed tymi opiniami. Y, miało być królestwo, no a może być bankructwo. Jak Filip Chajzer nie znajdzie dodatkowego źródła dochodu w telewizji, to podejrzewam, że niedługo padnie mu ten biznes, bo koszty są olbrzymie prowadzenia takiego biznesu, który nie generuje przychodów. Przyczynił się do tego Księżulo i jego negatywne opinie w głównej mierze. Potem go naśladowali, przypomnę, latala, latali z wagami inni youtuberzy, którzy też krytykowali Chajzera i po, po, po tym jak naśladowali, właśnie latali z wagami, ważyli te jego kebaby i krytykowali yy, właśnie yy, jego kebaby. A przypomnę, że yy, ja go broniłem, yy, mówiłem, że nie każdy kebab musi ważyć tyle samo, bo to nie jest sklep mięsny. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Hej!